Dzień dobry, szanowni państwo. Następnie chciałbym poinformować, że informacja dotycząca RODO znajduje się przy drzwiach sali obrad i jeśli ktoś z obecnych nie zgadza się na zapisy zawarte w tej informacji, czyli między innymi rejestrowanie i upowszechnianie wizerunku, to proszę o opuszczenie sali. Uprzejmie proszę również o wyciszenie bądź wyłączenie telefonów komórkowych. Przypominam również wszystkim uczestnikom posiedzenia, że w przypadku wypowiedzi lub pytań prosimy o włączanie mikrofonu w celu zapisania ścieżki dźwiękowej. Niniejszym otwieram posiedzenie Komisji Budżetu, Finansów i Inwestycji oraz serdecznie witam zaproszonych na obrady komisji pana wójta Grzegorza Banaszkiewicza i panią skarbnik Małgorzatę Borową. Gorąco witam zgromadzonych na sali radnych, również radnych online, a także mieszkańców oglądających relację z tego posiedzenia komisji. Przedstawię porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia, które mamy już za sobą. Punkt drugi. Zatwierdzenie planu posiedzenia komisji. Punkt trzeci. Omówienie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Leszno na dwa tysiące dwudziesty rok. Punkt czwarty. Omówienie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż lokalu mieszkalnego i udzielenia bonifikaty. Punkt piąty. Sprawy różne. Punkt szósty. Zamknięcie posiedzenia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego porządku obrad? Pani Ewa Latoszek.
Jestem za przyjęciem.
Pani Marianna Malarowska. Pan Dariusz Iwanek.
Jestem.
Jestem za, czy za przyjęciem, za przyjęciem porządku obrad?
Jestem. Tak, za.
Dziękuję. Pan Michał Dominiak.
Jestem za przyjęciem porządku obrad.
Ja również jestem za przyjęciem porządku obrad.
Jestem, jestem, przepraszam, mamy komisję online.
Pięciu członków komisji jest za przyjęciem porządku obrad.
Właśnie się zaczęła komisja
Darku, proszę o wyłączenie dźwięku.
budżetu gminy.
Dobrze, przechodzimy do punktu trzeciego. Omówienie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Leszno na dwa tysiące dwudziesty rok i proszę o przybliżenie zapisów panią skarbnik.
W uchwale w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Leszno na rok dwa tysiące dwudziesty wprowadza się następujące zmiany. Wydatki budżetu zwiększa się i zmniejsza się o kwotę stu dziewiętnastu tysięcy dziewięćdziesięciu dwóch złotych i osiemdziesięciu dwóch groszy. Po zmianach plan wydatków wynosi siedemdziesiąt dwa miliony trzysta czterdzieści tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa złote i trzydzieści cztery grosze. W tym wydatki bieżące zwiększa się o kwotę siedemnaście tysięcy siedemset złotych oraz zmniejsza się o kwotę osiemnaście tysięcy sto dwadzieścia dwa złote i osiemdziesiąt dwa grosze. Plan po zmianie wydatków bieżących wynosi sześćdziesiąt jeden milionów osiemdziesiąt cztery tysiące trzysta czterdzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę sto jeden tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt dwa grosze oraz zmniejsza się o kwotę sto tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt złotych. Po zmianie plan wydatków majątkowych wynosi jedenaście milionów dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote i czterdzieści trzy grosze. Ponadto dokonuje się zmian w wydatkach majątkowych budżetu gminy zgodnie z załącznikiem numer jeden A do y, niniejszej uchwały, która będzie podjęta, i również dokonuje się zmian w planie dotacji celowych dla podmiotów zaliczanych i niezaliczanych do sektora finansów publicznych. Teraz tak. W dziale siedemset Gospodarka mieszkaniowa, w rozdziale siedemset zero pięć Gospodarka gruntami i nieruchomościami dokonuje się zmniejszenia planu wydatków majątkowych o kwotę sto tysięcy złotych i dziewięćset siedemdziesiąt złotych oraz dokonuje się zwiększenia planu wydatków bieżących o kwotę siedemnaście tysięcy siedemset złotych. Zmniejsza się o kwotę sto tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt złotych środki na wykup gruntów pod drogi gminne. Plan po zmianie wynosi sto czterdzieści pięć tysięcy osiemset czterdzieści trzy złote, jednocześnie dokonując zwiększenia o kwotę siedemnaście tysięcy siedemset złotych środków na wypłatę odszkodowań z tytułu wydzielenia działek pod poszerzenie dróg gminnych oraz pod drogi gminne. Plan po dokonanych zmianach czterysta siedemnaście tysięcy siedemset złotych. Pozostałą kwotę, to jest osiemdziesiąt trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych, przenosi się na wydatki majątkowe do działu osiemset jeden Oświata i wychowanie oraz do działu dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Plan po zmianie w rozdziale siedemset zero pięć wynosi jeden milion sto dwa tysiące dziewięćset trzydzieści jeden złotych, w tym wydatki bieżące dziewięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemdziesiąt osiem złotych oraz wydatki majątkowe sto czterdzieści pięć tysięcy osiemset czterdzieści trzy złote. W dziale siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna, rozdział siedemset pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć Promocja jednostek samorządu terytorialnego dokonuje się zmniejszenia planu wydatków bieżących o kwotę osiemnaście tysięcy sto dwadzieścia dwa złote i osiemdziesiąt dwa grosze, przenosząc te środki na wydatki majątkowe do działu dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego dla udzielenia dotacji dla świetlicy w Lesznie na zakup i montaż ekranu wraz ze ze sterowaniem R F. Dział osiemset jeden Oświata i wychowanie, rozdział osiemset jeden zero jeden Szkoły podstawowe.
W związku z brakiem środków do rozstrzygnięcia postępowania o udzieleniu zamówienia publicznego na realizację zadania budowa placu zabaw przy Szkole Podstawowej w Zaborowie zwiększa się plan wydatków majątkowych o kwotę siedemdziesiąt tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych. Plan po zmianie na to zadanie wynosi sto dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych, w tym fundu-, środki z Funduszu Sołeckiego trzydzieści cztery tysiące trzysta cztery złote i siedemdziesiąt sześć groszy. W dziale dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, rozdział dziewięćset piętnaście Oświetlenie ulic, placów i dróg wprowadza się do planu wydatków majątkowych kwotę trzynastu tysięcy złotych na realizację zadania budowa punktów świetlnych we wsi Szatkówek na opracowanie dokumentacji projektowej. W dziale dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, rozdział dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć Domy i ośrodki kultury, świetlice i kluby wprowadza się do planu wydatków majątkowych dotację celową dla świetlicy w Lesznie w kwocie osiemnaście tysięcy sto dwadzieścia dwa złote i osiemdziesiąt dwa grosze na zakup i montaż ekranu Clear Vision P V C o powierzchni sześćset dwadzieścia pięć na trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów wraz ze sterowaniem R F.
Dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo Radni, czy są jakieś pytania do tego projektu uchwały?
Ja dziękuję, nie mam pytań.
Panie wójcie?
Jeżeli można, panie przewodniczący, jeszcze tylko tutaj jedno, jedno wyjaśnienie.
Mhm.
W tym tygodniu będzie już podpisywana umowa na, na zakup też projektora. Tak, w wniosku, który złożyliśmy do lokalnej grupy działania, te środki zostały już przyznane i w tym tygodniu będę podpisywał umowę. No to też się wiąże jakby z, z, z tym, z tym zakupem tego ekranu, no to, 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 to będzie stanowiło pewną, pewną całość.
Proszę pana wójta.
Tak?
Dobrze, dziękuję bardzo. W związku z...
A ja jeszcze mam pytanie dotyczące placu zabaw przy Szkole Podstawowej w Zaborowie.
Dobrze.
<clears throat> Czy już teraz mamy środki na to, żeby podpisać umowę na, na budowę tego placu?
No jeszcze nie mamy. Jak Państwo podejmą uchwałę, to będziemy...
No ale jak ja, ja rozumiem, ale to chodzi o to, żebyśmy mogli podpisać umowę na...
Tak. No to jest tak, jak Państwo tutaj widzą, główna zmiana w budżecie.
Przepraszam, ale nie słyszę.
Coś, jakieś kłopoty na łączach, tak mamy?
Pani Ewo, czy słyszy mnie Pani?
Tak, teraz słyszę, ale nie słyszałam, co pan wójt mówił.
Może bliżej mikrofonu.
Może tak, może miałem mikrofon za daleko.
Mhm.
Dobrze, to ja powtórzę. To znaczy, jeżeli Państwo podejmą tą uchwałę w środę o zmianach w budżecie, to będziemy mogli podpisać umowę z wykonawcą na wykonanie placu zabaw w szkole Zaborowie. No niestety troszeczkę się to wszystko odwlekło.
Przesunął.
Tak, mieliśmy też kłopot z wykonawcą, bo pierwsza firma, którą braliśmy pod uwagę, która dała nawet cenę niższą niż mieliśmy zaplanowaną w budżecie, no nie bardzo potrafiła wytłumaczyć, skąd tak niska cena, a ona no, tak dosyć znacznie odbiegała od, od tych pozostałych. Też tam nie, nie dawała gwarancji na pewne, na, na, na wszystkie urządzenia, więc ta oferta została odrzucona. Druga, druga firma nie wyraziła zgody też na przesunięcie terminu związania ofertą. No i została tutaj firma, która no, przedstawiła taką kwotę, no, do której no, tutaj no, musieliśmy to wykonać te zmiany w budżecie. Natomiast no, myślę, że to powinno pójść dosyć, dosyć szybko, jeżeli podpiszemy, podpiszemy umowę. No nie chcę tutaj przesądzać, ale myślę, że, że jesienią powinien ten plac zabaw być już przed szkołą.
Ja mam jeszcze pytanie, czy to będzie taki drewniany, jak z drewnianych elementów, czy to będzie z plastikowych, z metalowych, jaki to będzie?
To nie będą już drewniane elementy, także to, to nie będzie już żaden plac, który będzie podobny do tego, jaki był przed szkołą, no jak, jak ten, który został rozebrany. Będą metalowe, plastikowe, tak.
Dziękuję.
Dobrze, nie widzę więcej pytań chyba. Pani Ewo? Do...
Ja nie mam więcej pytań, dziękuję.
Dobrze, super. Przechodzimy w związku z tym do głosowania. Kto jest za przyjęciem tego projektu uchwały w sprawie zmiany, w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Leszno na dwa tysiące dwudziesty rok? Pani Ewa Latoszek,
Jestem za przyjęciem uchwały.
Pani Marianna Malarowska,
Jestem za przyjęciem uchwały.
Pan Dariusz Iwanek,
Jestem za przyjęciem uchwały.
Pan Michał Dominiak,
Jestem za przyjęciem uchwały.
Tomasz Maj, jestem za przyjęciem uchwały. Pięciu członków komisji jest za przyjęciem tego projektu uchwały i tak będziemy rekomendowali Radzie. Przechodzimy do punktu czwartego. Omówienie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż lokalu mieszkalnego i udzielenia bonifikaty. Czy pan wójt kilka słów powie na temat tego projektu?
No może właściwie tyle, że projekt jest taki, tej uchwały no jest typowy, tak? To jest, jest uchwała, z, jeżeli Państwo ją podejmą, wyrażą zgodę na, na sprzedaż lokalu dotychczasowemu najemcy, który ma też umowę bezterminową.
No rozumiem to też, że z punktu widzenia finansów gminy najbardziej Państwa interesują te bonifikaty. No są takie typowe, które już, o ile pamiętam, chyba uchwalaliśmy w tej, w tej kadencji. Także tutaj nie jest to jakaś szczególna, szczególna uchwała. Dotychczasowy najemca wystąpił do nas z takim wnioskiem. Ja nie znalazłem żadnych podstaw, żeby odmówić, stąd tutaj prośba do Państwa o podjęcie takiej, takiej uchwały. Oczywiście kwestia bonifikaty jest do Państwa decyzji, natomiast mówię, że to są takie bonifikaty dosyć typowe, które, które były uchwalane przez, przez Państwa.
Rzeczoznawca ocenił to mieszkanie, wartość tego mieszkania?
Nie pamiętam w tej chwili, jaka, jaka tam była kwota, trudno mi, trudno mi powiedzieć, ale chyba już jest operat, Pani Małgosiu, tak? Dobrze. Dobrze, to ja sprawdzę, jeżeli Państwa to, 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 to interesuje, oczywiście powiem, powiem na sesji, ale operat już, już został wykonany.
Szanowni Państwo, czy są jeszcze jakieś pytania do tego projektu uchwały?
Ja nie mam pytania, dziękuję.
Dobrze, nie widzę. W związku z tym przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż lokalu mieszkalnego i udzielenia bonifikaty? Pani Ewa Latoszek,
Jestem za przyjęciem uchwały.
Pani Marianna Malarowska,
Jestem za przyjęciem uchwały.
Pan Dariusz Iwanek,
Jestem za przyjęciem uchwały.
Pan Michał Dominiak,
Jestem za przyjęciem projektu uchwały.
Tomasz Maj. Jestem za przyjęciem projektu uchwały. Pięcioro członków komisji poparło projekt uchwały. Przechodzimy do punktu piątego, sprawy różne. Szanowni Państwo, czy macie jakieś pytania? Nie widzę.
Nie mam pytań. Nie mam pytań.
Nie widzę. To przechodzimy do punktu szóstego, zamknięcia posiedzenia. Dziękuję Państwu za udział w posiedzeniu Komisji Budżetu, Finansów i Inwestycji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.